Co świat znaczyła mocą i uczę się pojmować ją. Rozmyślam nad dobrocią, co czynić źle nie mogła, choć wokół wyszydzano ją. Za jaką cenę przyszło ci stać się człowiekiem z ciała i krwi? Czułeś tak samo, czułeś jak my, kiedy ci postawiono krzyż.
Słyszeliśmy w Ewangelii takie dwa pytania, czy nawet trzy, które czasami powtarzają się w naszym życiu, a raczej wychodzą z naszych ust. Uczeni w piśmie, faryzeusze, mówią do Pana Jezusa: kimże Ty jesteś? Za kogo się uważasz? Czyżbyś był większy od naszego ojca Abrahama? Jest oczywiste, że robią Panu Jezusowi zarzuty, wręcz Go potępiają. Dlaczego potępiają? Bo są przekonani o własnej nieomylności. Pretendują do tego, żeby mieć monopol na właściwą interpretację Pisma Świętego. A według ich interpretacji Abraham był protoplastą całego Izraela i zawarł z Bogiem przymierze w imieniu całego narodu. I teraz tenże naród oczekiwał na Mesjasza, ale ta wizja Mesjasza była bardzo polityczna, miała zabarwienie polityczne, niepodległościowe, bo ten Mesjasz w rozumieniu uczonych w piśmie miał wyzwolić wszystkich z niewoli, miał sprawić, że naród wybrany zapanuje niemalże nad całym światem. Jednak Abraham umarł i nagle pojawia się Chrystus i tłumaczy swoim krytykom i oskarżycielom, że, że to On jest tym Mesjaszem, że Jego misja jest kontynuacją tego przymierza, które Abraham zawarł z Panem Bogiem.
A sam Abraham jest sojusznikiem Chrystusa. I wreszcie Pan Jezus mówi, że kto będzie zachowywał Jego słowo, kto uzna w nim Syna Bożego, nie umrze, będzie miał życie wieczne. I to już przechyla szalę goryczy. Następuje atak ze strony uczonych faryzeuszów. Chcą Pana Jezusa ukamienować. Wiemy, że finał będzie. Na Golgocie rzeczywiście Chrystus zostanie zabity. Elity współczesne Panu Jezusowi nie mogły pojąć słów Chrystusa. Dlaczego? Dlatego, że ich wiara była niedojrzała, słaba, skostniała. Mieli odmienne poglądy, ale nie chcieli w jakiś sposób zweryfikować tych poglądów. A okazją do weryfikacji była nauka Chrystusa i cuda, które czynił. Każdy cud jest znakiem. Pan Jezus dokonywał znaków, żeby ich przekonać. Tymczasem oni absolutnie nie chcieli ustąpić. Nie chcieli zmienić swoich poglądów. I tu narodził się konflikt. Konflikt zakończony w sposób dramatyczny. Jak powiedziałem, poczucie własnej wyższości, przekonanie, że wszystko wiemy, są również w naszym przypadku przyczyną napięć, kontrowersji, konfliktów. Konfliktów z, z rodzicami, konfliktów z wychowawcami, konfliktów z, czasami nawet z władzami czy z Kościołem. Każdy z nas, każdy, niestety tacy jesteśmy, jest w jakiś sposób przywiązany do własnego zdania, do własnej opinii i chce tę opinię narzucić innym. I tu rodzi się konflikt. A konflikt jest tym większy, im większa jest rozbieżność pomiędzy tym, co wyznajemy i tym, co w jakiś sposób jest od nas wymagane. Nie? Jeżeli widzimy kontrast, rozbieżność pomiędzy naszym życiem i nauką Kościoła, czy, czy Ewangelią wprost, to mogą być różne reakcje. Pierwsza oczywiście może być krytyka. Możemy mówić, czyżby ci na czarno ubrani, są też katecheci świeccy, czyżby oni byli mądrzejsi niż naukowcy, niż badacze, niż eksperci telewizyjni czy internetowi? Czyżby oni wiedzieli lepiej? Może być taka reakcja, prawda? A inna reakcja to może być próba stworzenia takiej wersji light chrześcijaństwa.
A więc takiej wersji, która nie będzie nikogo raziła, będzie taka bezkonfliktowa, wygodna. Problem polega na tym, że taka wersja będzie również jałowa, mało produktywna. I tu znowu może dojść do konfliktu, do konfliktu. Czasami zdarza się nam też szukanie usprawiedliwienia naszego postępowania, wytykając winy innym osobom. No nie? Nie, nawet nie, żeby odwrócić uwagę od siebie, ale żeby uspokoić własne sumienie. Jeśli wszyscy tak robią, to i ja mogę, mogę tak robić. Może tutaj nie ma konfliktu wtedy takiego otwartego jak w Ewangelii, ale, ale jest konflikt w naszym sumieniu, bo, bo, bo sumienie zawsze będzie nam to wyrzucało. Będziemy smutni, będziemy zmieszani. To ciągle będzie gdzieś się pojawiało. I chcę powiedzieć, moi drodzy, że, że to jest właśnie niedojrzałość. I można być niedojrzałym człowiekiem całe życie. Mówimy czasami o niektórych ludziach małe dziecko, prawda? No. Myślę, że wielu z was by się obraziło, gdybym powiedział do was, jesteś dziecko, czy jesteś małe dziecko. Ale jeszcze tutaj można by to w jakiś sposób pogodzić, no nie? Bo jak się ma kilkanaście lat, człowiek mógłby to jeszcze jakoś przyjąć. Ale czasami zdarza mi się, że mówię do kogoś mającego pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, jesteś jak małe dziecko. Czasami ja sam jestem jak małe dziecko. To jest właśnie niedojrzałość. Niedojrzałość. Brak właściwej oceny sytuacji, brak właściwego doboru środków i przywiązanie do własnego świata, bardzo zamkniętego i przez to ubogiego. I nie chodzi tutaj o popełnianie błędów, no nie, bo każdy z nas popełnia błędy. Wszyscy popełniają błędy. Ale chodzi o jakąś postawę, o jakiś styl działania, sposób myślenia. Nie wiem, mógłbym postawić pytanie wam, czy, czy uważacie się za ludzi w pełni dojrzałych? Nie? Niech, niech podniesie rękę ten, kto się uważa za w pełni dojrzałego. Nie podnoście. Nie? Ale takie pytanie trzeba sobie postawić. Stańcie przed lustrem i, i zapytajcie, czy ja jestem dojrzały? Takie pytanie trzeba sobie postawić. Czy jestem dzisiaj w stanie wziąć odpowiedzialność za, za samego siebie i za innych? Czy jestem w stanie wziąć odpowiedzialność? A może niektórzy z was z powodów rodzinnych, koleżeńskich, ekonomicznych już pełnią obowiązki ojców, matek, osób dorosłych.
Musimy ciągle konfrontować się z rzeczywistością, dokonywać, dokonywać jej oceny. Dlatego, tak jak powiedział ojciec Paulin na początku, ten egzamin maturalny zamyka pewien etap. Zamyka pewien etap. Baden-Powell, twórca skautyzmu, mówił, że dochodzimy do jakiegoś miejsca, osiągamy cel, żeby zaraz wyruszyć w nową drogę. Dochodzę do mety, żeby wyruszyć natychmiast dalej. I tak jest w waszym życiu. Tak jest w waszym życiu. I e, każdy z was już ma swoje plany i ambicje. Oczywiście niezależnie od tego, nauka, egzaminy, one w jakiś sposób wpływają na rozwój intelektualny, duchowy. Na pewno wasza dojrzałość na tym zyska. Będziecie się stresowali, będziecie może płakali, niepokoili się. Już dzisiaj pewnie ten niepokój w waszym sercu jest, gości i odliczacie, odliczacie dni, które was dzielą od, od matury i oczywiście uczycie się, ale może też szukacie jakichś sposobów, żeby, żeby poszło łatwiej. Dlatego przyjechaliście tutaj, bo wierzycie, że, że Pan Bóg pomoże, że Maryja jest razem z nami. W jednej z włoskiej diecezji, gdzie jeździłem czasami, był taki zwyczaj, że maturzyści przed, nie róbcie tego, broń Boże, przynajmniej w Sandomierzu, ale maturzyści przed pójściem na maturę szli do katedry, robili trzy kółka wokół katedry i przed katedrą, przed wejściem były lwy takie duże, no i kładli ręce na tych lwach i wtedy szli, żeby zdawać maturę. Proszę tego nie robić. To jest taki skaramantyczny gest, który w jakiś sposób ma zauroczyć czy, czy wykluczyć jakieś rzucenie uroku przez kogoś, jakieś nieszczęście. Nie, my jesteśmy ludźmi wierzącymi, przyszliśmy tutaj. I znowu, i znowu jest kwestia dojrzałości. Dojrzałości tego procesu, który będzie w dalszym ciągu postępował. Postępował. I, i trzeba powiedzieć, że wasze życie nabierze teraz przyspieszenia. Z powodu różnych uwarunkowań, które niestety weryfikują się, urzeczywistniają się na terenie naszej diecezji, będziecie oddalali się, odrywali się od rodzinnych domów, od miejsc, w których wyrośliście, bo sami wiecie, że gdzie indziej są większe szanse.
Znowu, żeby ktoś nie przyjął moich słów jako zachętę do ucieczki ze Stalowej Woli, z Sandomierza, z Tarnobrzegu, z Ostrowca. Ale ja już jestem parę dobrych lat w Sandomierzu i widzę, ile osób po maturze wyjechało na studia i już nigdy nie wróciło. Już nigdy nie wróciło. Czasami przyjadą, gdzieś się pokażą, ale ich nie ma. I, i, i niewątpliwie takie przyspieszenie będzie miało miejsce w waszym życiu. I to również będzie w jakiś sposób kształtowało waszą dojrzałość. Ale musicie również podjąć jakąś pracę, aby być ludźmi dojrzałymi w takim sensie dojrzałości, jakiej oczekuje od nas Chrystus. A więc nie rezygnujcie z pracy nad sobą. Trzeba się uczyć, przyswajać sobie różne materie, ale nie można rezygnować z pracy nad sobą. Uważajcie, aby jak ostrzega święty Paweł w liście do Kolosan, nikt was nie zagarnął w duchową niewolę. Tak mówi w liście do Kolosan. Bardzo łatwo ktoś może rzuci, zarzucić na nas sieć i nawet się nie zorientujemy, że jesteśmy już w duchowej niewoli. Uważajcie. Bądźcie otwarci na Słowo Boże na, i na słowo drugiego człowieka. My jesteśmy przyzwyczajeni mówić, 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 mówić. Nie potrafimy słuchać. Sam muszę wyznać ten grzech i tę wadę. Nie potrafimy słuchać. Tymczasem trzeba słuchać Pana Boga i drugiego człowieka. I wreszcie kolejna rada. Nie wstydźcie się tego, że czasami po prostu nie dajecie sobie rady. Dzisiaj widzę także wśród księży, nie, nie obrazą, oni się nie obrażą. Czasami spotykamy się z taką sytuacją, że ktoś nie daje sobie rady. Po prostu nie daje sobie rady. Ale wstydzi się do tego przyznać. Wstydzi się poprosić o pomoc. I dochodzi do jakichś sytuacji niewłaściwych. A więc nie wstydźcie się tego, że nie jesteście samowystarczalni. Trzeba to uznać. I trzeba mieć odwagę i pokorę, żeby poprosić o radę, o pomoc Pana Boga i osoby, które są wokół nas, także rodziców. Czasami te rozstania pomaturalne są dosyć takie no, gorące. Ale trzeba z pokorą przeprosić i poprosić rodziców o pomoc. Wasza dojrzałość na tym zyska. Człowiek dorosły, jak powiedziałem, ocenia w sposób właściwy sytuację, w której się znajduje. I wreszcie ostatnia rzecz, którą chcę wam zaproponować. Musicie stawać się darem dla innych. Jest taki włoski poeta, ksiądz Dawid Maria Turoldo, i on mówi, że wszystko, co posiadamy, za wyjątkiem grzechu, jest darem Pana Boga. Wszystko, co posiadamy, za wyjątkiem grzechów, jest darem Pana Boga. A jeśli On nas obdarował, to my też powinniśmy stawać się darem dla innych. I to też jest przejaw dojrzałości. Moi drodzy, to są moje życzenia, które wam składam i czy propozycje, które czynię tu wobec kapłanów i waszych nauczycieli, mając na sercu wasze szczęście. Ale pamiętajcie zawsze, że pozostajemy wspólnotą. Kościół jest wspólnotą, w której wszyscy powinni czuć się za siebie nawzajem odpowiedzialni. Obiecuję z mojej strony, że będę się za was modlił. Odprawię mszę świętą w dniu, pierwszym dniu matur. Ale jednocześnie obiecuję modlitwę za was, będę was nosił w sercu, żebyście rzeczywiście osiągnęli tę chrześcijańską dojrzałość, o której mówiłem, żebyście byli szczęśliwi. Amen.